Razy. Trochę, do, <laughs> trochę za dużo dodałem przymiotnik. Przysłówku. Cholera, nawet nie wiem, jak to określić. Bez urazy dla innych wierzących oczywiście. O Jezu, ktoś się skrada do mnie. He, albo nie. Albo do mnie. Hmm. Może ruszysz swoją du- Zaraz. Co jest? Hello. O, tam jest. Dobra. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Okej, dobra. Jeszcze trochę zacznę obrażać inne wierzenia i religię, no już przesady.
Processing log. Supervisor Second Engineer Dallas reporting. This will be my last report. I've seen what they do to the bodies, what they become. I, I can't let that happen to me.
Ej, nagle okazuje się, że te nekromorfy jakoś potrafią myśleć?
At least if I don't have any limbs, I won't be able to kill anyone when I'm infected.
Hmm.
Please tell Dawn and the kids that I love them.
Ciekawe stwierdzenie. Ło! Robaczki. <laughs> Ej, zostaw mnie.
One more.
O, facet miał ostrą akcję tam. Jeszcze jedna rączka, baby, jeszcze jedna. Lubię takie sadomaso. Hmm. Dobrze, gdzie ja mam się udać teraz? W ogóle do czego ta winda służy? Chyba będę musiał to, to coś zabrać stamtąd i przenieść. Nikt tu nie wstanie. Dobra, dalej, dalej. Tu teraz, tak? Tak, brakuje mi tu zasilania. I muszę sobie ukraść tamtą kostkę Rubika, która sobie dynda na ścianie.
Pójdziesz ze mną. O! Wow. Pedo powrócił, ale go nigdzie nie widzę. Hmm, gdzie ty się możesz chować? Pokaż się. Wow. Jakie fajne koła zębate. Fajnie kruszą sobie kamyki. No chodź. Dobra, idziemy. Teraz, kiedy odciąłem zasilanie, dziwne rzeczy mogą się zdarzyć. Kurde, słyszę tam gość. A, a nie, nie. To kamyczki. Wow. Aaaa. Odsuń się. Wow! <laughs> Spadam. <laughs> Nie. Kochanie, nie tak blisko. Nie lubię, kiedy ktoś się do mnie dobiera tak szybko. O, jeszcze tu coś jest. No boję, a cóż tu może więcej być? Przecież nie znajdę tu żywności w tych skrzynkach. Mieli szczytny cel, ukrywamy sobie naboje w skrzynkach. Na cholerę nam żywność. Będziemy żyć z samej amunicji. Yy, kto chce w górę? Ja! Uuu, niestety, w dół jedziemy. <laughs> Pomyliłeś się. Teraz krótki sprint przez korytarz, który jest zupełnie podobny do dwudziestu innych korytarzy w tej grze. Czasami mam wrażenie, że déjà vu mnie spotyka. Hmm. Ładowanie stazy, przyda się. Tylko najpierw pozbieram inne rzeczy. Dziennik wydobycia. Dallas A. Przełożony, drugi inżynier. Po tej stronie łamanie planety przebiegło sprawnie, choć wystąpienie, wystąpiły pewne problemy na samej planecie i chwilowo straciliśmy kontakt z kolonią.
Bo jesteśmy kutaskami. Pierwszą bryłę skalną wydobyto z ładunku tektonicznego mniej więcej godzinę po dokonaniu łamania. Została ona przetworzona, oczyszczona i stopiona. Tak jak to przekazał nam nasz szef. Wyniki są lepsze nawet od początkowych optymistycznych założeń. Zwykły złoto około bla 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 bla, tak. Co zgadza się z przewidywaniami. Daje to sześć pięć tony rudy, tak, tak, bla bla bla, nic, nie, nic ważnego. Okej. Dla tych, co po prostu nie chciały się czytać, mogli to sobie przetłumaczyć na bla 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 bla, jakieś tam gadka, coś tam, coś tam, jakaś duża skała, wow, wydobyliśmy dużo. Fajnie. I to tyle raport złożył ten i ten. Pan Dallas. O, więcej lat. Hmm. Mam pewien niecny plan. Wykorzystam te oto ciała do, nie do niego. Leć tam, skarbie, leć! Dawaj, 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 dawaj! Jeee! Ło! Coś mnie atakuje. Uuu, czarnuchy! Spadam stąd. Kurde. Strasznie odporne są na te karabin pulsacyjny. A niech ci, kurde, ręka odpadnie. Jeszcze żyjesz? Jeszcze żyjesz? Giń! O, dzięki za naboje. Przydałeś się na coś. Który następny? A panowie z... Wow! Jakie skoczne! Jeszcze! Jeszcze żyjesz! Poddaj się wreszcie! Przecież wiesz, że jesteś na przegranej pozycji. Dobra, dosyć się... Hej! Hej! <laughs> Nie ma! Kurczę, jaki ten karabin pulsacyjny jest na razie słaby. Głowę się odjebałem, jeszcze mało. Wiesz, jak karaluch. Bez głowy przeżyje chyba tyle, póki nie zdechnie z, z głodu. Dobrze, żeby zatrzymać te sobie... Nie, zaraz. To chyba jest jakieś pole grawitacyjne. Żeby utrzymać asteroidę. No dobra, trzeba to wyłączyć. Z drugiej strony powinno być jeszcze jedno. O, tam jest. Jeee, latam!
Wow. Coś mi eksplodowało. Tylko jeszcze przydałoby się stazę naładować. Chociaż mam zasobnik. Oj, poprawię się na tym moim fotelu. O, skrzynka! Chodź tu do mnie. Chodź, piękna, chodź. Fru. Co mi tu jeszcze zostało? Oprócz tej wielkiej asteroidy. Teraz z tej strony git, wszystko. Tu muszę lecieć, dobra. Oby miał szczęście i przeżył to. Nie musiał powtarzać. Jak to idzie? Muszę plan obmyśleć. Dobra, będę skakał tam. Tylko najpierw... Ja nie mogę tego spowolnić. Ser... Wow, nie mogę tego spowolnić. Asteroidę mogę. Ale nie to. Hmm. Dobra, ja będę skakał tam. Tam. Uwaga, trzy, dwa, jeden. Skacz! Skacz! Skacz, Isaac! Wow! <laughs> Rozcięło mnie na pół. Jak fajnie. Fatality biatch! Ale mnie zownowało. Jakieś głupie urządzenie. Dobra. Nie, nie mówcie, że będę musiał znowu przechodzić przez te głupie. O nie! <laughs> Znowu będę musiał zabijać tych. Dobra, dzień wydobywczy, bl tak, tak, bla, bla, bla. Dużo wydobyliśmy dużą skałę, tak, fajnie. No świetnie, i znowu... Aj. Chyba będzie tu dużo cięć. Gdzie to jest drugie? Tutaj gdzieś. Łop. Fru. Spadam stąd.
Jak to zrobić, żeby to... Muszę to obejrzeć dokładnie, tą skałę tam. Będę się głupimi nekromorfami zawracał głowę. A, czy zaraz. Muszę tak stanąć, żeby widzieć drugą, czy, drugą stronę asteroidy. Hmm. Ło, ło! Szalejecie, szalejecie nekromorfy. Zmiana broni. Od razu lepiej. Wprawdzie ta, ta jest ulepszona na maksa, jeśli chodzi o obrażenia. Ale to i tak czyni ją lepszą. Wow, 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 wow. Zostaw mnie. Giń, zma... Giń, siło nieczysta. Giń, demonie. Giń! No ile można żyć? No kurczę! Giń! Świetnie. Ach. Dobra. Mały uszczerbek na zdrowiu. Przyjrzyjmy się tej asteroidzie dokładniej. Zanim wyruszę. Hmm. Muszę przebiec na drugą stronę. To jest moje zadanie. Tylko jak to się tu robiło w tej... Jedyne miejsce do, do, dobre do przebiegnięcia to ten lewy górny róg i, i ten róg. Tam najdłużej trwa zmiana. O, tu jest dobre miejsce chyba. Tylko czemu tego nie mogę zatrzymać? Dobra, kolejna próba numer dwa. Skacz tam! Szybko, szybko! Isaac! Uuu, udało się. Tutaj muszę coś umieścić. Bum! Pyk! Dobra, nadajnik już działa. Świetnie. Tylko najpierw się muszę pozbyć tych maluszków. Spadaj mi z mojego statku, z mojej asteroidy. A, wypierdalaj w kosmos. Tam twoje miejsce jest. Okej. Kolejne bezsensowne rzeczy do rozwalenia. Jeszcze jedno. Co tu w ogóle jest na tym pokładzie z tej strony? Coś ciekawego? A, nigdy się nie przeglądam za bardzo tutaj.
No, dawaj, dawaj, dawaj.
Warning.
Dobra.
Payload eight seven seven two is no longer tethered. Untrained personnel should leave the area immediately.
No tu coś jest.